Jeżeli nas boli kolano, a posmarujemy sobie takim żelem przeciwbólowym rękę, to wyobraźcie sobie, że to zadziała tak samo. Dlatego, że czy ze skóry na ręce, czy ze skóry na kolanie, substancja czynna i tak musi wejść do krwiobiegu i dostać się razem z krwią do miejsca, które, w którym mamy stan zapalny, w którym nas boli. Ja niestety, oglądając reklamy telewizyjne, bardzo często widzę taką, takie małe oszustwo w komunikacji, że jest na przykład staw kolanowy, reklamowany jest żel na staw kolanowy i są strzałki w głąb stawu, że on głęboko wnika do stawu. No, fantastycznie. Posmaruję sobie kolano, to głęboko wniknie do stawu i szybko będę miał ulgę w bólu tego kolana. Otóż tak to nie działa, proszę Państwa. Żel czy krem z substancją czynną, na przykład przeciwbólową, musi wniknąć substancja czynna najpierw do krwiobiegu, żeby trafiła do stawu. I teraz jaka tam jest e, półprawda? No półprawda jest taka, że to przez skórę na kolanie nie wniknie do kolana. A jaka jest prawda? Że jeżeli wniknie do krwiobiegu i trafi z krwią do kolana, to rzeczywiście z tą krwią wchodzi, wnika głęboko do stawu, zmniejszając na przykład stan zapalny i uczucie bólu. Więc to jest taka, powiedziałabym, trochę prawda dla naiwnych. Nie ma tak, że posmarujemy sobie łokieć i to akurat tutaj zadziała nam na staw łokciowy. Tak się nie dzieje.